Proszę Państwa, od pół roku mniej więcej z częstotliwością kilka razy w miesiącu wraca temat, że społeczeństwo miasta Włocławka niepokoi się, że prezydent prywatyzuje Miejski Zespół Opieki Zdrowotnej. Rzecz polega na tym, że ja nic o tym nie wiem i z częstotliwością taką samą dementuję te pogłoski. Natomiast one zaczęły żyć życiem własnym, co stało się już dość niepokojące. Grupa radnych po raz drugi składa wniosek o sesję nadzwyczajną w kwestii prywatyzacji Miejskiego Zespołu Opieki Zdrowotnej, twierdząc, że zaniepokojona jest załoga i krążą informacje. Otóż chciałem wyjaśnić kilka kwestii. Władnym do złożenia wniosku o prywatyzację tego zespołu, jak każdej innej spółki prawa handlowego w mieście, jest prezydent miasta. Nigdy takiego wniosku nie składałem, natomiast taki wniosek musi być złożony do Rady Miasta, która go rozpatrzy i wyrazi zgodę na zbycie majątku, bądź nie wyrazi zgody na zbycie majątku. Dlaczego tak szeroko to prezentuję? Otóż taki tryb w żaden sposób nie uzasadniałby i nie uzasadnia sesji nadzwyczajnej, bo gdyby nawet hipotetycznie prezydent z takim zamysłem chciał się zwrócić do Rady, to odbywa się w normalnym trybie, poprzedzone obradami komisji i tak dalej. A więc nie ma tu prawnej możliwości sprywatyzowania czegokolwiek bez normalnego trybu obradowania Rady i Komisji Rady. Wydaje mi się, że bardziej tu chodzi o jakąś hucpę polityczną, tym bardziej, że na sesjach Rady ja, mój zastępca pan Jacek Kuźniewicz, mówiliśmy o tym, że nie ma takiego zamiaru prywatyzacji Miejskiego Zespołu Opieki Zdrowotnej. Ja w ostatnich oświadczeniach składanych i niektórym z Państwa dziennikarzy, którzy mnie o to pytali, rozszerzyłem tą formułę nawet o to, że złożyłem oświadczenie, że tak długo jak będę prezydentem miasta Włocławka, nie sprywatyzuję żadnych ze spółek miejskich. Już żeby wrócić, żeby nie doszło do sytuacji, że za tydzień będziemy mieli informację o zamiarze prywatyzacji kolejnej spółki i kolejnej spółki. Choć powiem szczerze, że grupa osób, która podpisała się pod Uzasadnieniem, które brzmi raczej, że na podstawie plotek podejmują jakieś działania. Sama występ-, niektórzy z nich występowali we wcześniejszych okresach o prywatyzację, choćby powiedzmy spółki Baza, w, mało zablokowali w poprzedniej kadencji wzmocnienie Saniko, gdzie chcieliśmy przekazać aportom, a potem sprzedać bez przetargu grunty dla rozwoju tej firmy. Dziś raptem stają w odwrotnej pozycji i próbują wywołać uchwałę Rady Miasta, która by zabraniała prezydentowi prywatyzacji M Z O Z-u. Natomiast ta uchwała miałaby taką moc, czy będzie miała, jeżeli dojdzie do skutku, jakbyśmy podjęli uchwałę, że zmieniamy bieg Wisły, żeby płynęła do Bałtyku przez Szczecin, a nie przez Gdańsk, bo nam się znudziło przez Gdańsk. A więc w każdym przypadku musi być wniosek prezydenta. Rada nie jest władna sama rozporządzać bez zgody administratora urzędowego, zgodnie z ustawą o, o samorządzie gminnym, żadnym mieniem. Ja takiej propozycji nie składałem, nie składam i składać nie będę. Uważam, że Miejski Zespół Opieki Zdrowotnej funkcjonuje dobrze i coraz lepiej, coraz więcej pacjentów korzysta z jego usług. Rozwija się również, jeżeli chodzi o bazę i usprzętowienie. Nie ma żadnych przesłanek do tego, aby takie wnioski wyciągać. W związku z tym jest to wierutne kłamstwo, które niepokoi tylko mieszkańców Włocławka i przede wszystkim chyba i pracowników M Z O Z U. W związku z tym, że to się cyklicznie powtarza, dzisiaj o godzinie dwunastej spotykam się w Miejskim Zespole Opieki Zdrowotnej z kierownikami wszystkich przychodni i działów tej placówki, żeby jeszcze raz przedstawić swoje stanowisko i prosić ich, żeby odbyli takie rozmowy z pracownikami, no bo trudno, żebym wszystkich tam lekarzy, pielęgniarki odrywał od pracy po to tylko, żeby powtórzyć jeszcze raz, że nie ma takiego powodu do niepokoju, że nie ma takich zamierzeń i że jest to zwykła hucpa polityczna, która ma wywołać niepokój w środowisku ludzi korzystających z opieki zdrowotnej.